Było mi widać. Stwierdziłam, że powiem Wam, jak tam mój stan zdrowia, bo było tak, że zaczynałam kilka tych tematów odnośnie stanu zdrowia i nigdy ich nie kończyłam, a to dlatego, że zawsze pojawiało się wszystko inne, ważniejsze i ja naprawdę siebie stawiam na końcu i żeby coś pójść zrobić dla siebie i poprowadzić tą całą diagnozę, to schodzi mi się z tym najdłużej, bo zawsze mam coś ważniejszego do zrobienia, no ale dziś już, wczoraj już tak bardzo mocno się źle czułam, więc stwierdziłam, że to czas, żeby pójść do endokrynologa. Grzegorz tam stoi, czeka na mnie. Z moich badań wynika, że ten tylko jeden wynik u mnie wychodzi zawsze jest podwyższony. No ale tego się nie leczy, on po prostu jest tak zrobiony, że jest do obserwacji. Gdyby TSH zaczynało rosnąć, to będzie świadczyło o chorobie bodajże Hashimoto. Więc na ten moment tarczyca jest ok, dostałam wszystkie skierowania odnośnie insulinooporności, więc będziemy się badać. Natomiast wyszła mi bardzo duża anemia. Mam i żelazo, i ten drugi wynik. Boże kochany, mam teraz pustkę w głowie, nie piłam jeszcze dziś kawy. Bardzo niski, więc żelazo dostałam przepisane do suplementacji i będę suplementować żelazo przez 3 miesiące po to, żeby później sprawdzić, jak ten wynik sobie tutaj zapracował. Chociaż muszę Wam powiedzieć, że bardzo mocno mnie to żelazo zdziwiło, dlatego że no ja jem normalnie mięso, mam na nie ochotę, czerwone mięso też jem często, nawet bym powiedziała, że jem częściej niż inni, więc totalnie nie wiem, skąd ta anemia tutaj się u mnie wzięła i dlaczego tak. Wydaje mi się, że coś tam musi być jednak jeszcze jakieś mieć drugie dno, no ale na ten moment skończyłyśmy na tym, że po prostu mam żelazo do suplementacji. Właśnie idziemy na steka i mam za 3 miesiące poprawić wynik, no i oczywiście iść na glukozę, czyli 3 godziny wyjęte z życia.
Ale wielka hortensja. Zalecenia przy anemii szybko weszły w życie. Słuchajcie, stek, fryteczki nie moje, udam, suróweczka i jemy.